Witam was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Przemo FUT i w dzisiejszym materiale kolejna część polowania na karty Team of the Year. Już jeden taki pack opening nagrałem, ale dzisiaj oprócz paczek samych takich zwykłych będzie jeszcze paczka z ikoną osiemdziesiąt osiem plus w wersji mid, w wersji World Cupowej lub w wersji Prime, także naprawdę srogi pack opening się szykuje. Ale na początek może pokażę wam moje piki za FUT Champions, bo wbiłem jedenaście winów klasycznie. Była duża szansa na wbicie czternastu winów, rekordowe moje, ale E A jak zawsze musi coś popsuć i cztery razy z rzędu niemalże trafiłem na cheaterów, czyli na typów, co dają botom grać. Grałem cztery mecze z botami, a jak wiadomo, botom ciężko strzelić i łatwo one strzelają, na przykład Bronzak mi z czterdziestu metrów strzelił bramkę, ale to nieważne, zobaczmy te piki, bo paczki już otworzyłem, to pokażę właśnie te piki wam. Myślę, że nawet ok są, ale no T O T W też nie było jakieś wybitne, więc jak na takie T O T W myślę, że jest ok. Nie przedłużam, przechodzimy do kolejnej paczki, tym razem rozbudowa trzech napastników. Wiadomo, że już teraz są karty pomocników, y, toty, ale na przykład Gullit na S N jakiś może by wpadł. Nie ma Gullita, jest karta... Y, co to jest za karta? A, Osimhen, dobra, Osimhen to nawet całkiem grywalna karta, szczerze mówiąc, ale no ja się nie skupiam na tym. Bo teraz przechodzimy do paczki z ikoną. Wyszła ona w poniedziałek, ja już je zrobiłem praktycznie za darmo i liczę na jakiś bardzo dobry traf, na w końcu jakąś fajną ikonę, którą bym trafił. W poprzednich materiałach trafiłem Lucio w karcie Hero zwykłej, co nawet dało odzew w postaci filmu Top dziesięć trafów tygodnia od Leszka. Możecie sobie zobaczyć, trafiłem tam, bardzo mnie to cieszy, dziewiąte miejsce mam, ale zawsze coś, więc zobaczymy, tym razem może znowu trafię do top dziesięć trafów tygodnia dzięki tej karcie, ale zobaczmy, no oczywiście klasycznie po narodowościach sobie poszukamy, bo ja to lubię, zawsze jest jakaś, e, forma zabawy. Paczka już poleciała, wy nie widzicie, ja nie wiem kto tam jest. No i okej, paczka już jest w klubie, karta de facto już jest w klubie, więc idziemy szukać na naszych, e, w naszym klubie. Kto to będzie? Na pewno nie jest to Anglik, całe szczęście, więc zobaczmy dalej. Nie jest to Hiszpan, na szczęście. Zobaczmy teraz Portugalię, Eusebio, nie jest to Eusebio, a szkoda, naprawdę świetna karta. Włochy, o, myślałem, że to Baggio, ale Baggio to jest wypożyczone, więc na spokojnie do tego podchodzę. Holender, Eusebiusz, nie jest to Eusebiusz, naprawdę dużo tych wypożyczonych ikon mam. Oczywiście Van der Sar nie, bo to jest mój już trafiony. Niemiec, czy to jest jakiś Niemiec? Nie jest to Niemiec. Francuz. No jest to Francuz, Laurent Blanc. Jest to chyba wersja mid, czy wersja prime? Nie, jest to wersja prime.
No, karta niby grywalna, to trzeba przyznać, karta jest grywalna i to nawet bardzo, tylko problem w tym, że ja już mam S O i to dużo, bo mam Maldiniego, mam Ramosa oraz mam Lucio właśnie trafionego niedawno, więc ta karta raczej do niczego mi się nie przyda. A szkoda, bo traf myślę, że nawet przyzwoity. Dajcie znać, co wy trafiliście z tej ikony i z innych paczek, czy wypakowaliście już toty pomocników. Ja dziękuję wam już za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że się podobał i życzę wam jeszcze lepszych trafów niż ja mam. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!